Jeżeli szukamy, jak wyglądają slumsy, to myślę, że polecam wycieczkę na zielonogórskie osiedla mieszkaniowe. Slumsy wyglądają tak, są to różnokolorowe balkony. Jest taki krajobraz, tak wygląda na slumsach w zachodniej Europie. No i to oczywiście doszło do Zielonej Góry, to jest taki, nie no to jeszcze latem jest bardzo wysoka trawa. No niestety, no proszę Państwa, to miasto składa się w 60% ze slumsów, nawet w większej ilości. Myślę, że jakieś 70-80% mieszkańców Zielonej Góry mieszka na slumsach i stało się to taką normalnością. Media tego nawet nie dostrzegają, bo ci ludzie sami być może mieszkają. No warto powiedzieć, czym są slumsy. Slumsy to są takie zaniedbane obszary urbanizacji, podupadłe, gdzie jest wysoka przestępczość, gdzie brakuje dobrej jakości terenów rekreacyjnych. Zobaczmy tutejszy plac zabaw. Tak to wygląda. Może podejdę bliżej. Jest to 1/10 tego, co tu było, gdy byłem dzieckiem. Było tutaj więcej sprzętu do zabaw, zostało tylko to. Tutaj nie ma żadnych boisk w bliskiej okolicy, nie ma żadnych, jest trzepak, tam jeszcze są jakieś inne rzeczy. Zakratowane balkony, każdy w innym kolorze. To są slumsy, proszę Państwa, w 100%. Nie ma tutaj żadnych wątpliwości, chociaż być może wątpliwości będą mieli różni tak zwani idioci, którzy z nacjonalistycznych i szowinistycznych pobudek będą twierdzili, że ktoś tu nie ma racji bądź się myli. No, jeżeli popodróżował po Europie i zaszedł w bardzo krzywe dzielnice różnych europejskich miast i mu jeszcze je odpowiednio nazwano, to wie, z czym ma do czynienia. Zapraszam do polskich slumsów. No, jakby to powiedzieć, sam przy takim czymś mieszkam, także co tutaj... Także, no, chciałbym, żeby to się zmieniło. O, tutaj filmuję bardzo fajny budynek. Tutaj kiedyś był pub Amsterdam. No, coś takiego, powiedzmy, że europejskie miejsce imprezowania w Zielonej Górze. Działy się tu bardzo fajne imprezy. Podobno hałas przeszkadzał mieszkańcom, nie wiem jak to możliwe, ale z różnych przyczyn, także ekonomicznych, to miejsce zanikało. Jest dobrze, moim zdaniem też. Warto dbać o to, żeby w Zielonej Górze po prostu ta kultura kwitła. Na tym osiedlu kiedyś były 3 takie kluby, także na ulicy Towarowej, Peron 5, ten pub Amsterdam, jeszcze jedno miejsce, teraz nie zostało tutaj praktycznie nic. Także to pokazuje też upadek tego miejsca jako po prostu, no, części miasta, związany także z emigracją młodych osób. Stąd większość moich znajomych, których znam, wyemigrowała bądź zamierza takie coś zrobić. No nie mieszkają tutaj. Tam na 10. piętrze mieszka mój kolega, mieszkał mój kolega z podstawówki, teraz już tu nie mieszka. Dziękuję za uwagę. Adam Fularz, bardzo Zielona Góra.